Witam Cię z tej strony Marcin na kolejnej powtórce do matury podstawowej i dzisiaj kolejnym wymaganiem maturalnym jest uczę, interpretuję współczynniki występujące we wzorze funkcji liniowej. No i zrobimy sobie to oczywiście na przykładzie kilku zadań maturalnych i oto jedno z nich. Mamy funkcję liniową f od x równa się ax plus b, gdzie a i b są pewnymi liczbami rzeczywistymi. Mamy narysowany sobie rysunek obok i pytanie, ile wynosi a oraz ile wynosi b. No i tu właśnie chodzi o to, żeby wiedzieć, co to jest a i co to jest b. Po pierwsze, b, wartość b to jest punkt, czy też miejsce, w którym jest przecięcie z osią y, więc ponieważ to jest powyżej osi x-ów, tak, bo jest nad osią x-ów, no to to b jest większe od zera. To po pierwsze. A po drugie, to nasze a, tak zwany współczynnik kierunkowy, mówi, czy funkcja rośnie, czy maleje. W naszym przypadku funkcja leci sobie w dół, to znaczy, że a jest mniejsze od zera. A mniejsze od zera, b większe od zera, czyli odpowiedź C jest poprawna i tyle, punkcik na maturze bez żadnego liczenia. Następne zadanie, które jest bardzo, bardzo podobne do wcześniejszego. Znowu mamy funkcję f od x równa się ax plus b, no i znowu mamy a, współczynnik kierunkowy. Jak rysujemy tą prostą od lewej do prawej, widzimy, że ona leci sobie w górę, więc a jest większe od zera, a oprócz tego nasze b, o którym tu wspominaliśmy, punkt przecięcia z osią y, tym razem nasze b będzie mniejsze od zera, bo się przecina poniżej osi x-ów. Czyli a dodatnie, b ujemne, odpowiedź B jest poprawna. Kolejne zadanie praktycznie takie same jak wcześniej, tylko tym razem odpowiedzi są troszkę inne. Ale zobaczmy. Znowu mamy funkcję liniową y równa się ax plus b. I teraz zacznijmy sobie od naszego współczynnika kierunkowego. Ponieważ funkcja leci w dół, to znaczy, że a jest mniejsze od zera. Natomiast skoro b jest dodatnie, bo b dokładnie rzecz biorąc b jest równe jeden, bo przechodzi sobie przez jedynkę, no to teraz pytanie, jaka jest odpowiedź. Jeżeli a jest ujemne, a b jest równe jeden, to a plus b nie zawsze jest większe od zera. Wystarczy to a byłoby na przykład minus dwa, minus pięć albo coś takiego. Czy a plus b jest równe zero? No nie, niekoniecznie to a jest równe minus jeden, na pewno nie. Tak przy okazji, jedno w prawo, dwa w dół, czyli a jest minus dwa. To tak przy okazji. Nie? Dobra, czy a razy b jest równe większe od zera? No nie, bo jeden razy minus dwa to jest minus dwa. Więc nie, więc a razy b jest mniejsze od zera, bo liczba dodatnia z liczbą ujemną, jak pomnożymy, daje nam liczbę ujemną. Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz, info jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. Dwa, specjalne tablice maturalne w wersji Pro. Trzy, porady jak kraść punkty na maturze. Cztery, strategie zdobywania punktów. Pięć, pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp. Kolejne zdanko maturalne. Funkcja liniowa f od x równa się a minus jeden x plus trzy osiąga wartość najmniejszą równą trzy i pytanie kiedy. No i tu jest właśnie, chodzi o interpretację współczynników, a mianowicie chodzi o współczynnik kierunkowy, czyli to, co stoi przy x, bo jeżeli to, co stoi przy x jest większe od zera, to funkcja jest rosnąca, mniejsze od zera, to funkcja jest malejąca, natomiast jeżeli to, co stoi przy x, czyli a minus jeden będzie równe zero i tutaj po dodaniu sobie jedynki a będzie równe jeden, No to okazuje się, że wtedy funkcja liniowa jest pozioma, a skoro funkcja liniowa jest pozioma, to będzie wtedy miała wartość najmniejszą. W innym przypadku, z racji tego, że ta funkcja będzie sobie rosła, ewentualnie malała cały czas, to ona nie będzie miała wartości e, największej ani najmniejszej. Ok? No to w takim razie wiemy, że a musi być równe w tym przypadku jeden, bo jeden minus jeden to jest zero i właśnie to nam x wtedy zniknie. I ostatnie zadanie z jednej z ostatnich matur. Mamy funkcję liniową f od x równa się minus jedna szósta x plus dwie trzecie. No i teraz tak. Pytanie o miejsce zerowe. Co prawda to nie jest to, ale miejsce zerowe fajnie było umieć odczytywać, bo wystarczy wziąć naszą funkcję, czyli minus jedna szósta x dodać dwie trzecie i po prostu przyrównujemy to do zera. Pomnożymy przez sześć, żeby się pozbyć ułamków. Minus x dodać sześć podzielić przez trzy to jest dwa razy dwa to jest cztery. Odejmiemy sobie czwóreczkę, minus x to jest minus cztery i jak pomnożymy to przez minus jeden, wtedy x faktycznie będzie czwórką, czyli tak jak najbardziej cztery jest miejscem zerowym, więc jest to prawda. Ewentualnie za x można tu było wstawić cztery i popatrzeć, czy wtedy wyjdzie nam zero. Też by było ok. Natomiast interpretacja współczynników we wzorze funkcji liniowej jest w podpunkcie B, czy też drugiej, drugiej części, bo punkt przecięcia wykresu funkcji z osią y ma współrzędne zero i no właśnie to, a nie minus jedna szósta, tak? Ta liczba, która stoi na końcu, nie przy x, więc tutaj jest fałsz. I tyle. A jeżeli chcesz się dobrze przygotować do matury i podoba Ci się to, co robię, to na górze wyświetla się kolejny film z przygotowaniem do Twojej matury z matematyki. Na razie, cześć!